Siemanko, siemaneczko, witam ponownie z tej strony beardrust. Fajnie, że jesteście, ponieważ dzisiaj przechodzimy do kolejnej recenzji, do kolejnego filmu z marką Redken Brews w roli głównej. I dzisiaj porozmawiamy sobie o koloryzacji, repigmentacji, przyciemnianiu siwych włosów. Także będzie ciekawie. Zapraszam. Niestety żyjemy w takich czasach, w których e, cały czas jest gonitwa, pędzimy gdzieś, spieszymy się, cały czas żyjemy w stresie, a co za tym idzie, e, wychodzą nam na głowie siwe włosy. E, jest to problem, który dotyka wielu facetów, e, czasem już nawet e, w młodym wieku. Ja pamiętam, że pierwsze siwe włosy zaczęły pojawiać mi się na studiach. E, w tym momencie e, trochę tych siwych włosów już mam. E, no i co? Co wtedy robić, kiedy siwe włosy zaczynają być coraz bardziej widoczne, zaczyna nam to przeszkadzać, e, chcielibyśmy znów poczuć się młodo, e, odświeżyć się, odmłodzić, poprawić swój nastrój, pewność siebie. E, tutaj z pomocą przychodzi nam e, marka Redken Brews, a, która również w swojej ofercie posiada e, kosmetyki i zabiegi, które mają e, zatuszować siwe włosy, sprawić, że e, odzyskamy swój naturalny kolor, a jednocześnie pewność siebie, dobry humor. To co? Chcecie dowiedzieć się, jak pozbyć się siwych włosów, a przynajmniej zatuszować je, przykryć, zblendować a, i wzmocnić wasz naturalny kolor włosów? Otóż marka Redken Brews posiada na, dla nas dwie solucje w tej kwestii. Pierwszym sposobem jest zastosowanie pomady. Pomada Redken Brews Camo Pomade Black Tinted. I jest to produkt do włosów, do stylizacji, który ma zapewnić nam średni chwyt, średnią kontrolę, no i właśnie przyciemnić nam te siwki. Drugim sposobem jest zabieg kosmetyczny, zabieg profesjonalny, który odbywa się w salonach fryzjerskich, w salonach partnerskich marki Redken Brews. I jest to zabieg polegający na farbowaniu, repigmentacji, zwał jak zwał włosów, przy pomocy farby i specjalnego aktywatora. I dzisiaj właśnie te dwa sposoby sobie przetestujemy. Od razu zaznaczę, że ani pomada Camo, ani kosmetyki e, służące do farbowania, repigmentacji włosów mm, marki Redken Brews nie są dostępne w sprzedaży internetowej dla takiego e, domowego użytkownika. Są to produkty profesjonalne, używane w salonach. Dlatego jeśli chcielibyście sobie taką pomadę zakupić, e, ewentualnie skorzystać właśnie z usługi e, five minutes Color Camo, Musielibyście sobie odszukać salon partnerski marki Redken, w którym takie zabiegi są przeprowadzane. Dlatego możecie sobie wejść na stronę w w w kropka redken nyc kropka p l. Tam zjedziecie sobie na sam dół strony i będziecie mogli z łatwością wyszukać salon w Waszej miejscowości lub w okolicy, w którym takie usługi są przeprowadzane. Link oczywiście zostawiam Wam na dole w opisie. Ale dobra informacja jest taka, że na końcu filmu będę mieć dla Was niespodziankę, także zostańcie ze mną. To co? Zaczniemy sobie od pomady. Sprawdzimy najpierw, jak ona działa.
Pomada Camo Pomade Redken Brews występuje w opakowaniu plastikowym o pojemności stu mililitrów z czarną, tym razem matową etykietą. Oczywiście na etykiecie podstawowe informacje o produkcie. Skład kosmetyku: zakrętka metalowa, gwintowana, czarna z białym logo marki. Bardzo estetyczny, schludny, męski wygląd. Co do samego produktu, tak jak widzicie, w środku znajdziemy czarną maź o takiej nieco kremowo-wodnistej konsystencji. Jest to produkt, który wybiera się bardzo łatwo z opakowania, a i rozcieranie tego produktu na dłoni czy to we włosach jest naprawdę łatwe, bezproblemowe, przyjemne. Produkt nie stawia w dłoniach ani przy aplikacji na włosy praktycznie żadnego oporu.
Dodatkowo pomada ma naprawdę przyjemny zapach. Jest to bardzo świeży zapach, taki kojarzący się z naturą, z lasem, z wodą, z górami. Nie potrafię dokładnie określić, co za zapach się zamknął w tej puszeczce, ale jest naprawdę mega przyjemny. No dobra, Bart, ale czym taka pomada Redken Brews różni się na przykład od pomady Nishman, którą testowałeś ostatnio? Ano, moi drodzy, różni się na pewno y, jakością i to widać od razu. E, pomada marki Redken jest zdecydowanie lepsza pod względem jakości, e, jest również bardziej wydajna. Pamiętam, że pomadę Nishman musiałem wybierać chyba z sześć dziesięć razy, żeby pokryć e, włosy. E, tutaj wystarczą dwa, może trzy dziabnięcia i tak naprawdę jesteśmy w stanie przykryć wszystkie siwe włosy bez najmniejszego problemu. E, także jest to produkt i jakościowo lepszy, i bardziej wydajny, i ma lepszy zapach, i nawet opakowanie jest jakby ładniejsze. No ale dobra, e, zobaczcie sobie teraz aplikację e, produktu, zobaczcie sobie teraz stylizację z Camo Pomade. E, no i na końcu zobaczycie oczywiście efekt, który wydaje mi się, że jest e, zaskakująco dobry i pozytywny. Pomada bardzo fajnie pokrywa siwe włosy.
Jedynym minusikiem jest to, że pomada farbuje faktycznie wszystko to, do czego się dotknie. Także jeśli nałożymy ją na włosy i nie wiem, będziemy gdzieś tam chcieli sobie włosy powiedzmy przeczesać ręką albo nie wiem, dotkniemy się czegoś jasnego, no jest szansa, możliwość, że to coś się pofarbuje. Jest jednak sposób, aby jeszcze bardziej powstrzymać to farbowanie się wszystkiego dookoła, mianowicie spryskać sobie włosy lakierem do włosów. Drugim sposobem na pozbycie się e, siwizny, e, jaki oferuje marka Redken Brews, e, jest poddanie się zabiegowi e, tak zwanego five minutes Color Camo. E, I jest to zabieg polegający na farbowaniu, repigmentacji, e, generalnie przyciemnianiu siwych włosów. Polega on na dobraniu odpowiedniej farby e, i zmieszaniu jej ze specjalnym aktywatorem. Po czym nakładamy taką farbę na włosy, odczekujemy pięć do dziesięciu minut i już. Zobaczcie, jak to działa. Oczywiście jest to usługa profesjonalna odbywająca się w salonach fryzjerskich, barbershopach. Ja dzisiaj wyjątkowo pokażę Wam, jak to działa w warunkach domowych.
No to lecimy. Na sam początek oczywiście trzeba się odpowiednio przygotować. Higiena pracy jest najważniejsza, dlatego też ubieram specjalne rękawiczki po to, żeby bezpośrednio nie mieć kontaktu z farbą. Potem należy dobrać odpowiednią farbę. Odcieni jest sześć. Ja wybrałem Light Natural, ponieważ zależy mi na jak najbardziej naturalnym kolorze włosów. Farba znajduje się w pojemniczku plastikowym, tak jak widzicie. Należy odpowiednią ilość przelać do pojemniczka w stosunku jeden do jeden, dlatego też wspomogłem się pojemniczkiem, do którego najpierw odlałem troszeczkę farby, później tyle samo kremowego aktywatora, że tak powiem, przelałem do miseczki i wszystko energicznie wymieszałem przy pomocy pędzelka.
Po wymieszaniu obu składników uzyskujemy fajną żelową konsystencję delikatną, która oczywiście znacznie ułatwi aplikację produktu na włosy. Dodatkowo założyłem sobie jeszcze taką pelerynkę, żeby nic nie pofarbować i zacząłem nakładać farbę na włosy. Generalnie zaleca się nakładać farbę sekcjami w odstępach pół centymetra, szybko aplikując farbę dwa do trzech minut. Niestety w warunkach domowych no wygląda to troszeczkę inaczej. Nie jestem w stanie tak precyzyjnie sobie powydzielać włosów, dlatego też postanowiłem nakładać je bezpośrednio, bez wydzielania jakichkolwiek sekcji. Tak jak widzicie, nakładam farbę najpierw w okolice skroni, boków i tutaj nad czołem na górę włosów. Są to miejsca, w których mam najwięcej siwych włosów i to właśnie od tych miejsc powinniśmy zacząć nasz zabieg. Korzyści, jakie płyną z stosowania takiego pięciominutowego Camo Color, takiej usługi, są takie, że otrzymujemy subtelny kamuflaż przy bardzo krótkim czasie usługi. Zmiana koloru jest bardzo delikatna i niemalże niezauważalna, nawet przy pięćdziesięciu procentach siwych włosów. Farbę na włosach powinniśmy trzymać pięć minut od momentu skończenia nakładania dla zakamuflowania siwych włosów. dziesięć minut jest to maksymalny czas trzymania w przypadku włosów ciemnych, po to, żeby uzyskać głębię danego odcienia. Tak jak widzicie, tutaj jeszcze przeczesuję sobie włosy grzebieniem po to, żeby dokładnie rozprowadzić na całej powierzchni włosów farbę. Jest to taki sposób, który też używam w pracy podczas świadczenia podobnego rodzaju usługi. Tutaj już efekt. Tak jak widzicie, z lewej strony włosy przed repigmentacją, farbowaniem, z prawej po. Ewidentnie widać, że są włosy przyciemnione, siwizna na bokach bardzo ładnie zblendowana, przykryta. Co prawda nie w stu procentach, bo nie o to chodzi w tym zabiegu, ale ewidentnie widać, że włosy zostały przyciemnione, także naprawdę fajnie.
No i co? Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, że w końcu znaleźliście, odkryliście sposoby na przyciemnienie siwych włosów, na pozbycie się siwych włosów. Tak jak widzieliście, marka Redken oferuje nam naprawdę ciekawe sposoby na to, żeby właśnie tych siwych włosów się pozbyć. I myślę, że tak naprawdę nic nie tracimy jako mężczyźni. Warto sobie raz na jakiś czas skorzystać z takiej pomady, ewentualnie z takiego zabiegu, który właśnie te siwe włosy nam przykryje. Wiem, że wielu panom, wielu mężczyznom to przeszkadza, odbiera im to poczucie pewności siebie. No i wydaje mi się, że jest to rzecz normalna, staje się coraz bardziej popularna. Widzę to też po właśnie salonie, w którym pracuję, coraz więcej panów i, i mężczyzn, i chłopaków przychodzi po to, żeby sobie te siwe włosy po prostu przykryć przed jakąś ważniejszą imprezą, czy nie wiem, po prostu chcą czuć się lepiej, chcą czuć się dobrze. Także dzisiaj poznaliście dwa sposoby na pozbycie się siwych włosów z głowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz oczywiście niespodzianka, o której mówiłem na początku. Z tego tytułu, że produkty te kosmetyki nie są dostępne jakby w sprzedaży internetowej, ja chciałbym wyjść Wam troszeczkę naprzeciw i rozdać dwie pomady Camo Pomade, tak żebyście mogli sobie wypróbować te kosmetyki we własnych domach. Co trzeba zrobić? Znajdziecie oczywiście wszystko na dole w opisie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!